Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym filmie zaprezentuję Wam aplikację Snapseed. Snapseed, tą aplikację ściągniecie sobie ze sklepu Google Play, czy to przez komputer do Waszego urządzenia typu smartfon, tablet z Androidem, czy też po prostu przez smartfona. Tak wygląda taki ekran początkowy tej aplikacji Snapseed. Zobaczcie sobie, w jaki sposób można zainstalować, mając smartfona lub tableta. Wystarczy, że przejdziecie do tutaj ikonki sklep Play w swoim komputerze, przepraszam, tablecie lub smartfonie i wpiszecie u góry Snapseed. Gdy znajdziecie zielony listek, w tym momencie oczywiście instalujemy tutaj tą aplikację. Co ta aplikacja umożliwia? Umożliwia nam tworzenie różnych ciekawych efektów, zastosowanie filtrów HDR i wielu innych, dodawanie treści. No po prostu cuda można robić z każdym zdjęciem. Można powiedzieć, że w tej aplikacji w bardzo prosty sposób, ale naprawdę bardzo prosty sposób możemy bardzo profesjonalne efekty wykonywać, które niemal zawsze były dostępne, ale nie przez każdego wykorzystywane, a raczej w Photoshopie. A teraz mamy w smartfonie lub tablecie aplikację, która naprawdę da nam solidnego kopa, by robić świetne zdjęcia, może nawet nie robić, tylko edytować zdjęcia, by potem móc je udostępnić. Tak więc wszyscy, którzy mają urządzenia z Androidem, tablet lub smartfon, zachęcam Was do przetestowania tej aplikacji. Naprawdę warto. Sam używam, dlatego też i Wam polecam. Dobra, kliknijmy sobie teraz w tej aplikacji, mam już ją zainstalowaną ze sklepu Google Play. Tu może sobie zminimalizujmy już. Ciach. Tutaj ciach. OK. I teraz tak, otwórzmy sobie aplikację. Aplikacja wygląda bardzo prosto. Jedyne co robimy, to paluchem klikamy tutaj sobie otwórz zdjęcie i wybieramy jakieś swoje zdjęcie dowolne, że tak powiem, ze zdjęć, jakie powiedzmy wykonywaliśmy. I teraz zobaczcie, dajmy sobie tutaj proste zdjęcie tutaj tej fontanny. Bardzo proste, jak widzicie, no, fontanna jak fontanna, coś tu kolorowego jest, no takie szarawe, takie zwykłe, chociaż jest niezwykłe, bo architektura ciekawa, nowoczesna, ale jakoś tak trochę nudno, prawda? Więc zobaczcie, co możemy tu zrobić. Klikamy na kredkę, zobaczcie, jakie to jest proste. I tu mamy narzędzia, a tu mamy filtry. Możemy używać tego i tego, lub tego, lub tego. I zobaczcie, ja bym chciał teraz podkolorować to zdjęcie, bo jest po prostu słabe, więc korzystam tutaj z opcji HDR, High Dynamic Range. I zobaczcie, co się stało ze zdjęciem.
Wybieramy tutaj wśród tych czterech opcji opcję krajobraz, bo nie ma tutaj ludzi. Inaczej ustawia HDR dla osób, inaczej dla krajobrazów. Małe, zobaczcie, tutaj duże. Efekty są po prostu olśniewające. Zostawmy sobie sam krajobraz. Zobaczcie, jak się zmieniło względem tego, co było przed chwilą. Wystarczy tu kliknąć taki guziczek, żeby zobaczyć, jak było, a jak jest. Zobaczcie. Tak było? Tak jest. Tak było? Tak jest. Efekt jest piorunujący. Zresztą nie muszę Wam chyba tego mówić. I teraz zobaczcie, gdy przesuwamy palcem w górę, dół na ekranie, to mamy tutaj różne funkcje, które możemy stosować. Zobaczcie. W tej funkcji HDR natężenie filtra, jasność, nasycenie. To wszystko robimy szybko, palcem, bez żadnego szukania. Znaczy, natężenie filtra 50 jest ustawione, a może być do 100, więc możemy przesunąć palcem i jeszcze bardziej to natężenie zwiększyć. Zobaczcie, bez filtra i zwiększając natężenie do 100. Bez do 100. To oczywiście jest takie coś, że każdemu się może podobać inaczej, dlatego każdy może tutaj zmieniać wszystko według własnych upodobań. Teraz co innego, znowu do góry, jasność. Chcemy zwiększyć jasność? Zwiększamy. Chcemy zmniejszyć jasność? Zmniejszamy. Zobaczcie teraz te efekty. Jak było na początku? Jak jest teraz? Jak było? Jak jest. Następna opcja w samym tym HDR-ze. Pamiętajcie, że tam jest bardzo dużo innych filtrów i narzędzi jeszcze. Ostatnia funkcja, którą wybraliśmy, nasycenie. Zobaczcie nasycenie. Nasycenie kolorami. I co wy na to? <laughs> I w tym momencie pewnie jesteście pod ogromnym wrażeniem. Zobaczcie różnicę. Tak było, tak jest. Tak było, tak jest. I co wy na to? Myślę, że nie muszę was już do niczego przekonywać, <laughs> bo jesteście pod ogromnym teraz wrażeniem tego, czego widzicie i pewnie już przychodzicie w smartfonie i tablecie i ściągacie tą aplikację. Sama funkcja HDR, ze względu na samą tą pojedynczą funkcję w tym programie, już pewnie każdy, że tak powiem, jest zadowolony i już ma tą aplikację, już instaluje, już poleca innym. Mam nadzieję, że ten film polecicie wszystkim swoim znajomym, udostępnicie go dalej, no bo po prostu warto, prawda? Warto. Co jeszcze mamy tutaj więcej? Zobaczcie. Tu jest taka karta na dole. Jeżeli te kartki sobie dotkniemy, to mamy te opcje, które wcześniej mieliśmy. Jeżeli byłaby tu jakaś osoba na zdjęciu, to wtedy wykorzystujemy HDR, tą opcję z osobami, bo inaczej ta nasza twarz byłaby nienaturalnie tutaj zmieniona. Dlatego zmieniamy tutaj specjalnie, są różne opcje osób, małe tam, zobaczcie, jakie są różnice. Każdy wybierze do własnych upodobań.
Dobra, zastosujmy, czyli tutaj zaakceptujmy tą opcję i teraz pokażę Wam dalej coś. Zmieniliśmy, fajnie, czyli jedną zmianę wykonaliśmy. Tak jak widzicie, jedną zmianę z oryginału do HDR. Co dalej? Teraz dodajmy sobie tutaj na przykład tekst. Zobaczcie, tu jest tak dużo funkcji, że pokażę tylko kilka. Można dać winietowanie, selektywnie, przekształcać to zdjęcie, przycinać je, dostosować kolory, szczegóły, pędzel, no, czyli można coś rysować, coś naprawić, jeżeli jakiegoś, nie wiem, na twarzy mamy jakiegoś pieprza, nie chcemy go mieć, to możemy go usunąć. Dodajmy sobie na przykład tekst, taką funkcjonalność. Zobaczcie tutaj style tekstów, jakie są, jest ich dużo. I na przykład chcielibyśmy napisać, dwukrotnie kliknijmy sobie tutaj na ten tekst i zmieńmy ten tekst, na przykład pozdrawiam widzów, o przepraszam, kanału forum, o sorry, na YouTube. Ok, i zobaczcie teraz, ok. I jest. Co możemy z tym robić? Zobaczcie, możemy przesuwać oczywiście, możemy zwiększać, zmniejszać dwoma palcami na przykład ten dany tekst, zmienić jego treść ponownie. Możemy zmienić tutaj na, zobaczcie, na tej karcie znowu, opcję, na przykład taki bąbel, taki. Zwiększać, zmniejszać możemy. Ja tutaj korzystam teraz akurat, nie wiem, czy to się powiedzie, ale ja korzystam teraz z myszki na komputerze, żeby Wam nagrać ten poradnik, więc nie widzę tu opcji zwiększania, zmniejszania, tak jakbym to zrobił dwoma palcami po prostu. Spróbuję jeszcze, może tak się da. No niestety nie da się tak, sorry. Przejdę jeszcze raz do aplikacji. Snapseed, Snapseed, o tu. Niestety tak się nie da myszką w komputerze, ale wiecie, o co chodzi. Możecie po prostu dodać sobie tekst. O, na przykład tak, jeszcze raz poprawię, dodam. I zmieniać sobie możecie tutaj na przykład na inne bąble, tak jak będzie Wam podobać się, możecie te bąble pomniejszać, powiększać, przesuwać na ekranie. Ja jedynie mogę przesunąć, nie mam tutaj opcji zwiększania, zmniejszania myszką. No tak, tak jest. Ok, ale można też zwykły tekst zrobić, na przykład w taki sposób, taki sposób.
Nie wiem, jak jeszcze byście może chcieli. Może w taki sposób. Zobaczcie, ile tych opcji jest. I to wszystko w jednym prostym, darmowym programie. Pewnie jesteście już zachwyceni, ale zobaczcie jeszcze dalej, bo chcę Wam coś jeszcze pokazać, zanim zaczniecie używać. I na przykład weźmy sobie jakiś taki ładny tu może taki, ten nie, o ten, o. Zostawmy sobie tutaj na przykład, trochę duże jest, więc zmniejszmy. I to wszystko paluchem robimy. O, niech sobie tak jest. Dobra, co możemy tu jeszcze zrobić? Zmienić kolor, zobaczcie, i przeźroczystość. Zobaczcie teraz, co można zrobić, żeby był delikatny taki, przeźroczysty, albo pełny kolor. Zmienić kolory, to jest ciekawa rzecz, takie wywrócenie do góry nogami. Zobaczcie, co można zrobić. Widzicie to? To jest ta przeźroczystość. Możemy zrobić coś takiego jak jakąś kartkę, możemy takie coś zrobić, że w literach jest, jak widzicie, kawałek obrazku. O, w ten sposób. Do wyboru, do koloru. No coś ciekawego. Ciężko mi to opisać. Każdy sobie na pewno wychwyci z tego coś, co go interesuje. Zobaczcie. Ok, lecimy dalej. Paleta kolorów oczywiście też jest do wyboru, więc możecie wybrać sobie kolor tego tekstu według własnych upodobań, własnych potrzeb. Tych kolorów jest tutaj no, sporo, no. Bez końca można powiedzieć, znaczy bez końca, no, chyba cała paleta. Czerwone, różowe, co tam chcecie, żółte jest. Ok, zastosujmy tą drugą funkcję, jak widzicie. Co jeszcze możemy tutaj robić? Różne inne filtry, jakie tutaj są oprócz HDR-u, jakieś zabrudzenia można wstawiać, ramki, o, ramki mogą Wam się przydać, zobaczcie. Można ramki wrzucać. Zobaczcie, te ramki, co ciekawe, można zmniejszać i powiększać, więc to jest też taka fajna dosyć funkcja. A jak to robić? Pamiętacie, na początku mówiłem, góra, dół palcem, szerokość ramki i zwiększyć. Zobaczcie. W tym wypadku akurat to jest prawo, lewo, bo tu nie ma innych opcji. Zobaczcie, o co chodzi. Tu jest opcja tylko prawo, lewo, bo jest tylko szerokość ramki. Tu nie było tak jak w HDR-ze, nie ma tu innych funkcji. Myślałem, że jest, ale jest tylko jedna. Ramki też można zmieniać. Zobaczcie, ile to jest rodzajów ramek. Trochę tutaj sobie o, tak ustawmy. I zobaczcie. O, tak, nie. O, tak. I zobaczcie, jak fajnie wyszło. Kolor oczywiście powinien też być gdzieś tu do zmiany. Zobaczmy, czy jest opcja. A to nie, to w tych ramkach trzeba wybrać odpowiedni kolor. Na przykład, nie wiem, biały, inny. Ale zostawmy ten czarny, bo chyba ten najbardziej tutaj, tak można powiedzieć, pasuje. Ok. I już mamy, zobaczcie, ramkę dodaną. Co jeszcze byście chcieli? Ciach, dalej. Można obrócić oczywiście zdjęcie, jakby ktoś miał taką potrzebę, zobaczcie.
Wszystko według oczywiście Waszych potrzeb, jeżeli jest taka potrzeba. Myślę, że nikt z Was tu nie będzie miał potrzeby. Można ten kąt tutaj sobie, co można zrobić? O, odwrócić. Negatyw, tak jakby zrobić. Tu można odwrócić o 90 stopni, prawo, lewo. No ale ja nie będę stosował obrotu, bo mi jest po prostu niepotrzebny. Pędzel. Co tu pędzlem możemy zrobić? Ciemniej, jaśniej, na przykład weźmy tutaj coś zróbmy. O, tu z tymi ludźmi. Gdzie to jest? O, dwukrotnie można kliknąć, sobie przybliżyć. I tu mamy pędzel wybrany, ciemniej, jaśniej, ekspozycja, temperatura, nasycenie. Więc weźmy sobie nasycenie i tutaj nasyćmy bardziej, o, tych ludzi. Dobra, co tam jeszcze można zrobić? Nasycenie zwiększmy. Góra, dół, prawo, lewo? Chwilę. Dwukrotnie. Tu w prawo, lewo nic nie zmieniamy, w górę, dół też nie. Tu już mamy wybrany. Oko, czerwone oko. Zobaczcie, można sobie tutaj teraz zobaczyć, co tam nasyciliśmy. Podejrzeć po prostu. Co jeszcze mamy tu za opcję? Ekspozycja. O! Zobaczcie, można ekspozycję zmienić. Zwiększyć do jedynki. O, w ten sposób mniej więcej. Ja tu robię różne rzeczy, które teraz nie pasują bardzo do tego zdjęcia i wykasuję pewnie zaraz. O, tu zrobię tak, tu, o, ciach. Ale żebyście widzieli, że można tu naprawdę bardzo, bardzo dużo rzeczy robić. Dobra, dodajmy jeszcze ostatnią jakąś rzecz. Co tu jeszcze można? O, ziarnista klisza, może stara klisza, o. Można też oczywiście zrobić czarno-białe zdjęcie. Zobaczcie, jak wyjdzie. W różnych oczywiście tutaj odcieniach. Dobra, myślę, że więcej Wam już nie muszę mówić, bo już jesteście, można powiedzieć, zadowoleni. Tutaj jeszcze można sobie zmieniać, o, zobaczcie, kolorystykę tego czarno-białego względem danego koloru. Cuda, cuda na kiju można robić z tymi zdjęciami. Cuda na kiju. Dobra, nie będę Wam więcej pokazywał, bo sami widzicie, że to jest bardzo proste i każdy, że tak powiem, ogarnie sobie coś według własnych potrzeb. Z mojej strony to tyle. Tu oczywiście zapisujemy sobie na końcu zdjęcie, zapisz i już mamy gotowe zdjęcie w naszej galerii i już możecie to zdjęcie sobie wykorzystać, gdzie sobie tylko chcecie. Zaraz Wam tu pokażę. Sorry, to nie to. Nie to chciałem Wam pokazać. Otwórz. Tu jest nasze zdjęcie. I tak ono wyszło. Mam nadzieję, że bardzo Wam się podoba efekt i taka porada o tą aplikację, czyli Snapseed, na pewno Wam się po prostu przyda, spodoba. Tak wygląda cały efekt naszego zdjęcia.
Wydaje mi się, że miodzio. Dobra, z mojej strony to tyle. Zachęcam Was do subskrypcji kanału, komentujcie. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Z mojej strony to tyle. Cześć Wam, komentujcie. I oczywiście udostępniajcie dalej ten film swoim znajomym, bo naprawdę warto. Pewnie Wam za to podziękują. Cześć Wam.